Zaczniemy na wesoło książką Matka siedzi z tyłu Joanny Mokosy-Rykalskiej. Jeśli macie dość życiowej powagi, dość problemów, dość frustracji związanych z różnymi codziennymi wydarzeniami, z sytuacją, która nas wszystkich przytłacza, serdecznie polecam przeczytać tę książkę. Autorka określana jest przez wydawcę jako Bareja w spódnicy. I choć zwykle te opisy wydawców lepiej traktować z dystansem, w tym przypadku myślę, że jest to dosyć trafne określenie. Matka siedzi z tyłu to zbiór krótkich historyjek, które też możecie znaleźć na blogu autorki. Główna bohaterka jest kobietą po czterdziestce, jest żoną, jest matką, jest przyjaciółką. E, opowiada o sytuacjach takich, wydawałoby się, zwyczajnych, codziennych. E, ale w tym wykonaniu nic nie jest zwyczajne. Wyjazd z dziećmi na wakacje. Wyjazd do rodziców. Pójście na spacer do parku. No, nic nie obejdzie się tutaj bez kłopotów, bez problemów, ale również bez przysłowiowej kupy śmiechu. Niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nie zgubił samochodu na parkingu, kto nie zapomniał kluczyków do domku letniskowego czy własnego mieszkania, kto nie miał ochoty pozbyć się swoich przyległości. Przeczytajcie, będzie wiadomo, o co chodzi. Jest tutaj mnóstwo, mnóstwo naprawdę fajnych historii, które z pewnością rozweselą Wam dzień, poprawią humor na dłuższy czas. Serdecznie polecam. Czytajcie, pośmiejcie się. Teraz zmienimy całkowicie klimat. Wrócimy bowiem do świata Parku Jurajskiego książką Zaginiony świat Michaela Crichtona. Filmu Park Jurajski Stevena Spielberga chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Warto jednak wspomnieć, że zarówno Park Jurajski właśnie, jak i jego kontynuacja, czyli Zaginiony świat, mają swoje książkowe pierwowzory. Park Jurajski skończył się zagładą parku stworzonego przez Johna Hammonda, zagładą dinozaurów, które w tym parku się znajdowały.
Okazało się jednak, że nie były to jedyne dinozaury, które pozostały na świecie.
Istniała bowiem wyspa, na której doprowadzano do wylęgu dinozaurów, hodowano je i dopiero wtedy, gdy trochę podrosły, przekazywano je do parku Johna Hammonda.
I na tą właśnie wyspę docierają bohaterowie drugiej części. I głównym celem jest tutaj zbadanie w takich naturalnych warunkach, jakie są główne powody wymierania gatunków właśnie. Chcą również naocznie sprawdzić, w jaki sposób dinozaury zachowują się w takim no, niemalże właśnie naturalnym środowisku, w którym generalnie nie mają kontaktu z człowiekiem, ponieważ wyspa ta została przed iluś tam laty opuszczona przez pracowników. Zwierzęta zostały pozostawione samym sobie. Niestety oprócz naszych głównych bohaterów, naukowców, znajdują się tutaj też ludzie, którzy chcą dotrzeć do dinozaurów z zupełnie innych, bardziej prozaicznych powodów. Chcą się po prostu na nich wzbogacić, chcą wykraść jaja różnych gatunków, żeby potem móc je sprzedać po bardzo wysokich cenach hodowcom, kolekcjonerom, którzy będą w stanie zapłacić za nie odpowiednio wysoką stawkę. Nie zabraknie w tej opowieści wątków sensacyjnych, wątków pełnych grozy, ucieczki przed strasznymi dinozaurami. Nie zabraknie tutaj takich elementów zaskakujących, kiedy okazuje się, że znaczna część z tych dinozaurów ma jakieś właściwości, o które nikt wcześniej by ich nie podejrzewał. Nie zabraknie tutaj też walki dobra ze złem, nie zabraknie no, wyścigu z czasem, ponieważ jakoś trzeba będzie się z tej wyspy jeszcze wydostać.
Jednym słowem, nawet jeśli znacie filmowe wersje tej opowieści, warto przeczytać te książki, choćby po to, żeby takie sensacyjno-przygodowe wątki wzbogacić o jakieś głębsze refleksje. Część dla dorosłych zakończymy piękną, choć dramatyczną książką Kamerdyner.
Pałacu w Starzyńskim Dworze próżno dzisiaj szukać. Zostały po nim zaledwie ruiny piwnic pałacowych i resztki rodowego mauzoleum i cmentarza. Jednak pałac ten i jego mieszkańcy ożywają na kartach Kamerdynera. Jest to historia hrabiowskiego rodu von Kraus, właścicieli majątku w Starzyńskim Dworze. Von Krausowie są to postacie fikcyjne, zresztą tak jak wszyscy bohaterowie tej książki, ale jak piszą autorzy, każda z tych postaci miała swój prawdziwy odpowiednik. Cała historia zaczyna się w przededniu dwudziestego wieku, tuż przed Nowym Rokiem tysiąc dziewięćsetnym.
Jest to czas świetności zarówno dla majątku w Starzyńskim Dworze, jak i dla rodu von Kraus. Poznajemy hrabiego Hermana, poznajemy jego żonę Gerdę, mamy wreszcie Kaszubów, którzy z jednej strony służą w majątku, pełnią różnego rodzaju funkcje w gospodarstwie, ale też są po prostu mieszkańcami okolicznych wsi. Później przychodzi czas pierwszej wojny światowej i tutaj pierwsza wojna daje się we znaki właśnie w rodzinie von Kraus, ponieważ Herman wraca z, wraca z wojny okaleczony. Również daje się we znaki kaszubskim mieszkańcom, bo i tutaj wracają z wojny okaleczeni, bądź z niej nie wracają. Kolejne ramy czasowe to tysiąc dziewięćset osiemnasty rok i odzyskanie niepodległości przez Polskę, włączenie Starzyńskiego Dworu w granice nowo powstałej Polski. Później mamy lata trzydzieste, pochód nazizmu, fascynacja nacjonalizmami. No i wreszcie wybuch wojny, rok trzydziesty dziewiąty, morderstwo w Piaśnicy, no i potem kolejne tragiczne wydarzenia związane wo-, z wojną, aż do roku czterdziestego piątego i wejścia Sowietów. Głównym bohaterem, i to na nim skupia się tutaj przede wszystkim uwaga, jest Mateusz Kroll. E, chłopiec, który rodzi się jako dziecko chłopskie, natomiast no ogólnie wiadomo, że najprawdopodobniej jest on po prostu nieprawym synem hrabiego Hermana. Zostaje on przyjęty pod dach pałacu, mm, zostaje wychowywany na równi z rodowitymi dziećmi von Krausów. No ale tutaj zaczynają się schody, ponieważ von Krausowie mają jeszcze córkę, Maritę, której chłopiec zresztą z wzajemnością zakochuje się. Cała historia zamknięta w Kamerdynerze to przede wszystkim właśnie losy tej ich nieszczęśliwej miłości, ale właśnie na tle tych wielkich dramatów historycznych jest tutaj tych dramatycznych sytuacji i dramatycznych historii naprawdę mnóstwo, a czyta się te historie naprawdę świetnie, z wielkimi emocjami, no mając też gdzieś z tyłu głowy to, że takie rzeczy po prostu się na naszych terenach działy. Dlatego serdecznie Wam tę książkę polecam. Nie wiem, jak jest z ekranizacją, bo jeszcze jej nie oglądałam. Także nie wiem, czy ją Wam polecić, czy nie, ale książkę polecam zdecydowanie.
Na początek opowiemy o przygodach leśnych skrzatów autorstwa Rafała Klimczaka.
To, że krasnoludki są na świecie, wiadomo od dawna. Ale tego, czym się te skrzaty zajmują w dzisiejszych czasach, dowiecie się z tych historyjek. Okazuje się bowiem, że współcześnie skrzaty muszą przyjąć rolę takich strażników przyrody i nie nazywają samych siebie już krasnoludkami, ale ekoludkami, ponieważ dbają o ekologię, dbają o przyrodę i ruszają na pomoc zwierzętom w każdej sytuacji niosącej im zagrożenie. A jak się okazuje, tych sytuacji jest całkiem sporo i niestety zawsze głównym ich powodem jest człowiek, jego chciwość bądź głupota. Raz jest to sarenka uwięziona w bagnie. Do bagna trafiła po tym, jak uciekała przed wiejskimi psami spuszczonymi na noc przez właścicieli z łańcuchów. Innym razem mamy do czynienia z chłopem, który dla oszczędności zamiast wywieźć swoje śmieci na wysypisko, wywozi je do lasu. Do kolejnej interwencji ekoludków dochodzi wtedy, gdy ludzie chcący powiększyć miejsce pod uprawy zasypują staw znajdujący się w obszarze chronionym. Staw, który jest domem całej masy zwierząt. Wszystkie historie szczęśliwie dobrze się kończą. No nie może być inaczej. Jest to książka dla najmłodszych, książka pełna naprawdę wartościowej wiedzy, informacji podanych w przesympatyczny sposób, z humorem, lekko, ale pokazujących też, co powinno się robić, czego nie powinno się robić i w jaki sposób można we własnym zakresie pilnować przyrody, pilnować bezpieczeństwa przyrody i o tę przyrodę dbać.
Teraz będzie pół żartem, pół serio z książką Tato, ta ci się udała Zdenka Sveraka.
Czy wiecie, dlaczego bardzo ważne jest, aby dzieciom czytać bajki? Ano dlatego, że gdyby nie bajki, to z dzieci wyrośliby głupi ludzie, którzy nie wiedzą, że trzeba pomagać księżniczkom, a nie smokowi. W tej historii bajki zawsze opowiada swoim dzieciom mama, ale pewnego dnia kobieta się buntuje. Stwierdza, że ma za dużo na głowie, chodzi do pracy, zajmuje się wszystkim w domu, więc może czas, żeby przynajmniej tym opowiadaniem bajek zajął się wreszcie tata. O, tata przyjmuje wyzwanie. Wydaje mu się, że cóż może być trudnego w opowiadaniu bajek, w czytaniu bajek. Ale kiedy zabiera się do dzieła, okazuje się, że po pierwsze, wszystkie proponowane przez niego bajki dzieci już znają. Radzi się on więc mamy, która powiada, że czytanie bajek jest fajne, ale lepsze jest opowiadanie bajek. To jest dużo ciekawsze.
No więc tata próbuje, ale o czym tu taką bajkę wymyśleć? Wymyśla jedną o poduszce i pierzynie, ale przede wszystkim jest to bajka króciutka, bez żadnego morału, bez żadnego pomysłu. Nie podoba się ona dzieciom. Po kolejnych porażkach stwierdza on, że chyba jednak nie bardzo nadaje się do opowiadania bajek. Radzi sobie z projektami budynków, natomiast z opowiadaniem bajek no nie bardzo. Wówczas dowiaduje się on o takiej krainie w Czechach jak Czeski Raj. Takiej bajkowej krainie, przepięknej, z, ze skalnymi posągami, które zdają się odpowiadać, kiedy człowiek rzuci w przestrzeń jakieś słowo. Jeden z turystów, którego spotkał tam na swojej drodze, doradził mu, żeby zabrał ze sobą do domu jeden z kamieni, którymi miejscowy chłopiec rzuca w swoje owce. Okazało się bowiem, że to kamień szlachetny, który może jakoś wpłynie na jego umiejętność wymyślania bajek. Jak się to wszystko skończyło, czy rzeczywiście ten zabrany z bajkowej krainy kamyk pomógł w jakiś sposób tacie? No, przeczytajcie, przekonacie się sami. Jest to pełna humoru historia o tym, że warto popuścić cugle wyobraźni, wtedy bowiem powstają najciekawsze historie.
Na zakończenie trochę grozy, czyli Władca Lewawu Doroty Terakowskiej.
Bohaterem tej historii jest trzynastoletni Bartek. Bartek mieszka w Krakowie i wychowuje się w domu dziecka, ponieważ kiedy miał cztery lata, zniknęli gdzieś jego rodzice. Dziwnym trafem coś go ciągnie na Wawel, tak jakby miał poczucie, że zniknęli oni gdzieś tam, gdzieś w tamtych okolicach. Kiedy tylko może, wędruje na Wawel, zwiedza zamek, zwiedza Smoczą Jamę, szuka, szuka swoich rodziców. Pewnego dnia, gdy trafia do Smoczej Jamy, znajduje korytarz, którego wcześniej nie widział. Oczywiście wchodzi do niego, no i tutaj niespodzianka. Wpada do tunelu, w którym trafia do olbrzymiej, olbrzymiej pajęczej sieci. Udaje mu się z tej sieci wyratować, spada na dno tunelu, no i okazuje się, że jest z powrotem w mieście. Ale jest to miasto trochę inne niż Kraków, który zna ze swojej codzienności. Przede wszystkim jest czystsze, jest jakby piękniejsze. No tylko mieszkańcy są jacyś inni. Są mniejsi niż zwyczajni ludzie, a dodatkowo imiona, którymi się posługują, no, brzmią tak, jakby były czytane w spak. Zresztą uparcie twierdzą, że to nie jest Kraków, tylko Wokark. A zamek, który króluje Nad miastem to żaden Wawel, tylko Lewaw. Stopniowo Bartek poznaje historię mieszkańców, historię Wokarku właśnie, no i poznaje też losy mieszkańców, którzy, jak się okazuje, skazani są na pędzenie takiego dziennego trybu życia. W nocy muszą się barykadować wręcz w swoich mieszkaniach, ponieważ w nocy nad miastem władzę przejmują straszne pajęczaki. Pajęczaki są taką armią władcy Lewawu, czyli władcy tej krainy, który sam siebie nakazuje nazywać nienazwanym. Jest to potężny, straszliwy władca, który całą tą krainę trzyma w garści. Bartek nie może się z całą tą sytuacją pogodzić i nie może zrozumieć mieszkańców Lewawu. Nie może zrozumieć, że oni się w ogóle nie buntują, nie próbują strącić nienazwanego z tronu, nie próbują walczyć z pajęczakami. I kiedy okazuje się, że wśród mieszkańców jest rodzina, która może być jego zaginioną rodziną, postanawia zrobić wszystko, aby pozbawić nienazwanego władzy, aby zapewnić mieszkańcom spokój i bezpieczeństwo. Czy Bartkowi uda się pokonać nienazwanego? Czy znajdzie swoją zaginioną rodzinę? Czy uda mu się wrócić do swojego rodzinnego Krakowa? No, serdecznie polecam. Przeczytajcie, przekonajcie się sami.